Witam Was, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na filmie zrobimy sobie taki pojedynek między dwoma zestawami startowymi. Zobaczymy, jakie karty limitowane wpadną w jednym zestawie, a jakie w drugim. Czy powtórzą się karty, czy nie. No i oczywiście, co wpadnie nam w saszetkach. Tak więc otwieram po kolei każdy starterpack. Wyciągamy to, co najważniejsze, czyli saszetki i karty limitowane. Pierwszy zestaw rozpakowany. Teraz drugi. Trzy saszetki. No i karty limitowane. Tutaj już widzę, jest jedna uszkodzona. Ok, drugi starterpack odkładamy. I najpierw zobaczymy karty limitowane. Czyli po prawej stronie trafiłem Lecha Poznań, logo. Druga karta to Jakub Kosecki. Następnie Wisła Kraków. No i tutaj ten uszkodzony Pazdan. Nie wiem, czy go czasem nie mam. No w każdym bądź razie karta jest no, do wyrzucenia albo do zabawy dla dzieci, bo to nie jest stan kolekcjonerski, jak możecie zobaczyć. No trudno. Ok, tutaj mamy trzy saszetki, na razie je ułożymy i teraz patrzymy na starterpack po lewej stronie. Trafiłem Sandecję, Górnik Zabrze, Romanczuk i Nico Varela. No tego na pewno nie mam. Romanczuka już trafiłem i Zabrze też, a Sandecję, jak się nie mylę, też już mam. Czyli w sumie tutaj wpadła jedna karta limitowana. No a tutaj chyba te trzy, bo tych nie miałem. Pazdan tak czy siak odpada, bo jest uszkodzony. To lecimy teraz z sa- saszetkami i oczywiście do Was też należy zadanie stwierdzić, który starterpack był lepszy, ten po lewej czy po prawej stronie. No i w pierwszej saszetce mamy bramkarza Buchalika. To jest karta specjalna. Takich zawodników na bazówce: Sołdecki, Kraczunow, Brożek, Fryc i Michalik.
Teraz starter po prawej stronie. Krzysztof Piątek, zmieniający grę z Cracovii. Dalej Burliga, Guirsco, Kiełpin, Grzyb i Cetnarski. Za chwileczkę sprawdzę, jak to wygląda na trafieniach na saszetce. Które karty są rzadsze, czy bramkarze, czy zmieniający grę. A teraz lecimy dalej z bazówkami, bo widzę, że tu jest pusty przebieg. Konczkowski, Guti, Piotrowski, Byrtek, Nowikowas i Peszko. Czyli sześć bazówek. No tutaj mamy kolejną kartę specjalną, czyli na razie starter pack po prawej wychodzi na prowadzenie. Filip Jagiełło, Wschodzące Gwiazdy z Zagłębia. I takie bazówki. Dani Suarez, Sadiku, Kelemen, Deja i Jagiełło na bazówce. Ulubieńcy fanów: Sławomir Peszko z Lechii, Hamalainen, Stefanik, Ambrosiewicz, Matuszek i Kowacewicz. No i jeżeli tutaj wpadnie karta specjalna, to myślę, że ta strona prawa, prawy starter pack wygrywa. Kuciak, bramkarz. Dalej Kosakiewicz, Polaczek, Lonch, Łuczak i Siemaszko. Tak więc, moi kochani, piszcie pod filmem w komentarzach, który starter pack waszym zdaniem wygrał, ten po lewej czy po prawej. Oczywiście sumujecie wszystko, i karty limitowane, i to, co wpadło w saszetkach. Tak więc, moi kochani, dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.